Cześć, witajcie czołgiści, z tej strony Władziu, a to jest oczywiście powtóreczka z nowego rekordu kredytów. Rekord ten wynosi sto trzy tysiące bez konta premium i bez dodatkowych bonusów. Dla przypomnienia dodam, że poprzednim rekordzistą w tej kategorii był gracz Hohor i on miał dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kredytów. Tak więc rekord został pobity o około pięć tysięcy. Co do nowego rekordzisty, jest to gracz mariuszbabil. I tak jak mówiłem, ustanowił on właśnie rekord sto trzy tysiące. Do nabicia tego rekordu posłużył mu pojazd premium, jakim jest I S sześć. I jest to całkiem twardy pojazd, jeśli chodzi o to, ten balans, który właśnie widzicie w meczu. Jak widać, Mariusz trafił na świetny balans, można powiedzieć, ponieważ ósme tiery to są maksymalne tiery w tym meczu i nie ma ich aż tak, aż nadzbyt dużo, ponieważ przypadają po trzy na zespół, tak więc to jest naprawdę bardzo dobry balans. Dodatkowo są też siódme tiery i szóste tiery, które mają dość mało penetracji i z tak bardzo pochylonym pancerzem właśnie I S A sześć po prostu taki pancerz stanowi ogromny problem dla tak niskich tierów. No ale przejdźmy do samej bitwy. Jak widać, mapa to jest Ensk. Oczywiście bitwa spotkaniowa. Tutaj Mariusz ruszył bardziej w stronę kapa. Też uważam, że raczej należy tą stroną prowadzić atak. No i jak widać, kilku, powiedzmy, mniejszych przeciwników tutaj się znalazło. Heavy tanki ósmego tieru wszystkie są po drugiej stronie, po prostu w tym lasku. Dlatego tutaj można powiedzieć, że Mariusz może troszeczkę posz-, poszaleć. No i tutaj T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć już dostał pierwszą kluskę. Oczywiście nieos-, nieostrożne wychylanie się zupełnie bez potrzeby i kolejny strzał już dobijający i T trzydzieści cztery nie ma. Także Także Mariusz rusza dalej. Przed nim jest teraz V K trzydzieści sześć zero jeden H, która niestety nie ma tyle penetracji, żeby cokolwiek zrobić I S owi sześć. Tutaj na spokojnie, bez dokładnego mierzenia, V K już pozostaje na jeden strzał. Dodatkowo pojawił się M pięć Stewart, który już totalnie nie jest w stanie nic zrobić. Tak więc tutaj Mariusz bez problemu nawet nie zwraca większej uwagi na niego i na spokojnie sobie zmierza właśnie w jego kierunku. No i pokazała się artyleria. Jak wiadomo, artyleria jest przede wszystkim celem priorytetowym. No i artylerii już nie ma. Został biedny M pięć Stewart. Niestety nawet nie próbuje uciekać, a powinien właśnie, powinien, na pewno powinien to zrobić, ponieważ jak już się widzi I S A sześć na tak niskim tierze, no to z tak małą penetracją, no to raczej się nie podejmuje walki. No i jak widać, cała, wszyscy pozostali przeciwnicy zmierzają mniej więcej środkiem w stronę kapa. No a Mariusz ma cały czas całkiem sporo H P, więc może troszeczkę jednak tutaj porządzić. Tym bardziej, że cała reszta przeciwników to nie są jakieś, jakieś magiczne pancerze. Jest, w zasadzie jest tylko jeden taki, jest to właśnie I S sześć, którego tam w oddali widać, ale jak na razie Mariusz z nim nie walczy. Tutaj T trzydzieści cztery, niestety Mariusz, czy stety dla niego, był dość dobrze skontowany, więc nawet penetracja T trzydzieści cztery tutaj nie daje rady czasem pod takim kątem przebić pojazdu. A dość niska penetracja I S A sześć jak na ten balans spokojnie wystarcza. No i tutaj już I S siódmego tieru podejmuje walkę. Niestety on też nie ma zbyt łatwo z tak mocno pochylonym pancerzem, więc takie strzały bez celowania mogą być dość trudne. No i tutaj widać rykoszet na I S siódmego tieru. Jak wiadomo, właśnie ten I S siódmego tieru, mimo że ma dość taki kanciasty pancerz, to czasem takie dziwne właśnie nieprzebicia pancerza występują. No i dodatkowo właśnie też Jagdpanther, który też jakiś, jakiś, jakiegoś szału pod względem pancerza to raczej nie pokazuje. I pokazał się też Tiger, tak więc teraz Mariusz jest w zasadzie otoczony troszeczkę. Tiger, z tego co widzę, raczej nie ma ostatniego działa, a to świadczy mniej więcej o tym, że ma około stu trzydziestu średniej penetracji, tak więc to jest zdecydowanie też bardzo mało na przebicie I S A sześć. Jagdpanther na kozaka niestety nie wyszło tutaj mu nic totalnie.
Mariuszowi zostało jeszcze osiemset pięćdziesiąt punktów życia, a przeciwników jest aż czterech. Gdyby tutaj troszeczkę pomyśleli, mogliby naprawdę sporo zdziałać. No ale jak widać, Mariusz cały czas sobie dość świetnie radzi. Przyszła kolejna I S A. Kolejny strzał bez celowania, niestety też bez penetracji. Tiger próbuje cały czas przebić, Mariusz cały czas go ignoruje. I w sumie tutaj moim zdaniem ma dużo racji, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, Tiger nie powinien go raczej przebić. To by musiał być raczej jakiś cud, żeby z tym działem go przebił. L C, który kopował bazę, już, już wącha kwiatki. No został sam Tiger i I S sześć, który dość szybciutko zmierza do Mariusza. I S sześć może tutaj jednak dużo, dużo zaszkodzić, tym bardziej, że Mariusz jest już dokładnie na jeden strzał. Przeciwny I S sześć ma czterysta siedemdziesiąt punktów życia. No i też jest już na jeden strzał. Ma teraz sto dwadzieścia, tak więc kto pierwszy przebije pancerz, ten wygrywa. Pierwszy oddał strzał właśnie przeciwny I S sześć bez penetracji. Tak samo teraz Mariusz bez penetracji. No tutaj jest naprawdę ciężka walka. Kolejny strzał przeciwnika bez penetracji. I tak samo Mariusz bez penetracji. Niestety sto siedemdziesiąt pięć średniej penetracji to jest taka powiedzmy bardzo mała ilość, jak na właśnie walki tak opancerzonych pojazdów. No i tutaj Mariusz oddaje strzał i niszczy przeciwnika. Jest to jego jedenasty frag. To jest też warto podkreślić, że jednak te fragi się tutaj naprawdę posypały i przez to właśnie ta walka była dość taka emocjonująca. No ale sprawdźmy, jak wyglądają statystyki, bo w zasadzie tutaj nam o to troszeczkę chodzi w tych rekordach. A statystyki, jakie zobaczyłem, to naprawdę byłem w szoku i, i wiedziałem, że ta walka będzie naprawdę ekstra. Jak widać, dwadzieścia pięć oddanych strzałów, więc tutaj no, nie ma co, co mówić, ale troszeczkę Mariusz się nastrzelał. Też dużo damage'u zrobił, pięć tysięcy dziewięćset, dziewięćset czterdzieści, no prawie powiedzmy prawie te sześć tysięcy, więc to już naprawdę daje całkiem dobrą sumkę kredytów. Potencjalne otrzymane obrażenia dziewięć tysięcy, tak więc tutaj można już sobie zdawać z tego sprawę, że jednak I S sześć potrafi troszeczkę tych pocisków na siebie przyjąć, szczególnie właśnie kiedy tiery są dość takie niskie.
Dodatko-, dodatkowo uszkodzeni przeciwnicy jedenastu, zniszczeni przeciwnicy jedenastu. E, początkowo to miał być rekord, ale Chochor, tak się składa, e, też miał jedenastu, ale był pierwszy, tak więc jego rekord się liczy tutaj, e, bardziej. E, no i oczywiście rekord kredytów sto trzy tysiące czterysta dwa, e, kredyty. Jest to właśnie, e, nasz nowy rekord pod względem właśnie ilości kredytów. No i co tutaj dużo mówić. Ja na pewno gratuluję tutaj świetnej walki Mariuszowi. E, jednak pokazał, że potrafi grać swoim czołgiem, e, i, i na pewno te pieniądze, które wydał właśnie na ten premium czołg, e, nie poszły w świat. Tak więc myślę, że to, mm, jeśli chodzi o, o właśnie tego gracza, to był zdecydowanie, e, dobry zakup. A co wy myślicie o tej walce? No i oczywiście, e, zapraszam do wysyłania waszych, e, replay, e, z waszymi rekordami. Oczywiście podkreślam, że te rekordy nie są dzielone na czołgi, e, są to po prostu rekordy. Także, mm, rekord pod względem kredytów możecie na przykład przebić, e, totalnie innym typem pojazdów, innym tierem. To jest nieważne, czym przebijecie, ważne, żebyście przebili. Tak więc, tak jak mówiłem, ja zapraszam do wysyłania waszych powtórek, e, oczywiście maila i instrukcję, co trzeba wysłać, e, macie podane wszystko w opisie tego filmu. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!